Stanisław Lem w tej książce napisał kiedyś zdanie, które zapadło mi w pamięć na zawsze. A owo zdanie brzmi: Mars jest świnią. Wypowiada je tytułowy bohater, patrząc na jałowy i nieprzyjazny krajobraz planety opierającej się kosmicznie drogim próbom kolonizacji. I zgadzam się, Mars robi nas w konia od dawna. A konkretnie od 1877 roku, kiedy to włoski uczony Giovanni Schiaparelli, patrząc na czerwoną planetę przez okular swojego prymitywnego teleskopu, dostrzegł na jej powierzchni siatkę wyżłobień. Założę się, że gdy astronom z Mediolanu publikował swoje obserwacje, nie miał pojęcia, że na skutek błędu w tłumaczeniu przejdzie do historii astronomii. Kieruj się do gwiazd. Otóż Schiaparelli w swoim artykule użył słowa canali, określającego raczej naturalne wyżłobienie terenu. Tłumacz użył natomiast angielskiego słowa channels, sugerującego raczej sztuczne pochodzenie kanałów. No i się zaczęło. Astronomowie podzielili się na zwolenników i przeciwników kanałów marsjańskich. Kłócili się ze sobą nawet ci, którzy je widzieli przez swoje instrumenty optyczne, bo mapy, które rysowali, nie pasowały do siebie. I nic w tym dziwnego, bo kanały, które w rzeczywistości musiałyby mieć setki kilometrów szerokości, by móc zostać zauważone z Ziemi, okazały się złudzeniem optycznym. I teraz najlepsze. Najprawdopodobniej XIX-wieczni astronomowie, patrząc w prymitywne okulary swoich lunet, patrzyli na, uwaga, odbicie sieci naczyń krwionośnych we własnych oczach. Nic więc dziwnego, że mapy ze sobą się nie zgadzały. Artykuł Schiaparellego pobudził wyobraźnię nie tylko naukowców, ale także artystów. W drugiej połowie XIX wieku pojawiło się sporo książek o Marsjanach i marsjańskiej cywilizacji, która stworzyła kanały po to, by nawadniać dręczoną suszami planetę i oczywiście spoglądać zazdrosnym okiem na błękitną Ziemię. Najlepiej inwazję Marsjan na Ziemię opisał Herbert George Wells w swojej powieści Wojna Światów. Kilka dekad później Orson Welles w słynnym radiowym słuchowisku przedstawił ją tak obrazowo, że spowodował prawdziwą panikę w miastach wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Ale nie ma się co śmiać. Choć Marsjanie byli wymyśleni, to panika była prawdziwa. W 1959 roku, gdy sonda Łuna 3 przysłała na Ziemię pierwsze zdjęcia niewidocznej z Ziemi strony Księżyca, Mars nadal pozostawał niewyraźną plamką w okularach ziemskich teleskopów. Rok później, jesienią 1960 roku, Mars i Ziemia znalazły się w korzystnym położeniu, więc Rosjanie postanowili to wykorzystać. 10 października wystrzelili pierwszą sondę w kierunku Marsa. Nie dotarła ona nawet na orbitę naszej planety. 4 dni później awarii uległa rakieta numer 2. I niestety w przypadku radzieckich sond marsjańskich zasada do 3 razy sztuka nie zadziałała.
Do 1963 roku zespół Siergieja Korolowa stracił 3 następne próbniki. Jeden z nich zamilkł na 3 miesiące przed dotarciem do celu. Mars, choć przecież czerwony, grał Rosjanom na nosie. Bo jak już wiemy z Lema, Mars jest świnią. I to kapitalistyczną, bo po raz pierwszy pozwolił się sfotografować Amerykanom. W 1964 roku sonda Mariner 4, choć nie bez przygód i awarii, przeleciała w pobliżu Marsa, przesyłając na Ziemię pierwsze czarno-białe, niewyraźne zdjęcie tej planety. Nie czekając, aż niezwykle w tamtym czasie powolne komputery przypiszą odcieniom szarości barwy, naukowcy z NASA postanowili samodzielnie pokolorować zdjęcia. Uwaga, kredkami kupionymi w pobliskim sklepie. Jak się później okazało, niespecjalnie się pomylili co do kolorystyki Marsa. Rosjanie mieli swoją chwilę marsjańskiej chwały, chociaż trwała ona jedynie ułamek sekundy, gdy w 1971 roku sonda Mars 2 uderzyła w powierzchnię czerwonej planety z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę i rozpadła się na setki kawałków, bo nie zadziałał spadochron. Miękkie lądowanie udało się za to kolejnej radzieckiej sondzie, która dotarła na miejsce kilka dni później. Ale gdy Mars 3 zaczął przysyłać na Ziemię kolejne linie pierwszego zdjęcia marsjańskiego krajobrazu, łączność urwała się i nigdy jej nie odzyskano. I nawet skłonni do eksponowania swoich sukcesów Rosjanie określili częściowe zdjęcie Marsa jako szare tło bez szczegółów. Kilka lat później znowu zatriumfowali Amerykanie. Dokonali tego, czego nie udało się Rosjanom. Wylądowali na Marsie i przysłali zdjęcia z jego powierzchni. W 1976 roku dzięki dwóm sondom serii Viking zobaczyliśmy nareszcie Marsa w kolorze. Za to bez szerokich kanałów. Sprawdziłem, którym statkiem wysłanym przez ludzi na Marsa był Viking. Uwaga, 22. Z każdym z nich były jakieś problemy. Ale nic w tym dziwnego, jak już ustaliliśmy, Mars jest świnią. Chociaż tak zwany czynnik ludzki chyba także ma swój udział w marsjańskim pechu. We wrześniu 1988 roku Rosjanie utracili kontakt z sondą Phobos 1. Okazało się, że operator urządzenia wysłał do statku złą komendę, na skutek której próbnik stracił orientację w przestrzeni. Oczywiście istniał system, który miał zapobiegać takim sytuacjom, ale kontroler go wyłączył, bo spowalniał jego pracę. Brzmi znajomo? Ale największy marsjański blamaż mają jednak na koncie Amerykanie. Konstruując sondę Mars Climate Orbiter, inżynierowie firmy Lockheed Martin używali systemu metrycznego, czyli metrów i kilogramów, podczas gdy kontrolerzy misji wysyłali do próbnika dane w systemie imperialnym, czyli w stopach i funtach. Błąd narastał w miarę odległości i w rezultacie, gdy w 1999 roku Mars Climate Orbiter wszedł w marsjańską atmosferę, spłonął w niej.
W 2003 roku porażkę zaliczyła też Europejska Agencja Kosmiczna, tracąc kontakt z lądownikiem Beagle w trakcie jego lądowania. I tu ciekawostka, kilkanaście lat później został on odnaleziony na powierzchni Marsa na zdjęciach satelitarnych wykonanych przez inną sondę amerykańskiego Mars Reconnaissance Orbiter. Stwierdzenie Mars to świnia po japońsku brzmi Kaseiwa Butada. Nauczyłem się tego na pamięć, bo misja japońskiej sondy to jeden z tych przypadków w historii eksploracji kosmosu, kiedy pech po prostu wygrał z kreatywnością jakże bliskiej japońskiej duszy niechęci do poddawania się. W 1998 roku próbnik Nozomi wystartował w kierunku Marsa. I tak jak w przypadku wielu misji w stronę Czerwonej Planety, problemy zaczęły się krótko po starcie. Na skutek usterki silniki zużyły zbyt wiele paliwa, by próbnik mógł bezpiecznie dotrzeć do Marsa. W tym momencie wielu Amerykanów lub Rosjan po prostu dałoby sobie spokój. Tymczasem uparci, jednocześnie kreatywni japońscy astronomowie opracowali alternatywną trasę dla sondy z wykorzystaniem asysty grawitacyjnej Ziemi. Co prawda wydłużyło to lot na Marsa o 4 lata, ale dawało sporą szansę na dotarcie do celu. Japońscy inżynierowie byli dobrej myśli, wszakże Nozomi oznacza w języku japońskim nadzieję. Niestety nadzieja umarła, dosłownie i w przenośni, i w rzeczywistości 3 lata później, gdy silny rozbłysk słoneczny uszkodził systemy urządzenia. Gdy w 2003 roku sonda zbliżyła się w końcu do Marsa, nie była w stanie uruchomić silników hamujących, przeleciała obok niego i stała się sztuczną planetą Układu Słonecznego. Przynajmniej tyle. Stanisław Lem był wielkim wizjonerem. W opowiadaniu Ananke z tomu, który dziś tyle razy zacytowałem, statek kosmiczny lecący z Ziemi na Marsa rozbija się podczas lądowania, bo komputer źle interpretuje dane i wymyśla problem, którego w rzeczywistości nie ma. 45 lat po napisaniu tego opowiadania do powierzchni Marsa zbliżał się europejski lądownik Schiaparelli. Tak jak w opowiadaniu Lema, wydawało się, że wszystko przebiega normalnie. Zadziałał silnik hamujący, została odrzucona osłona termiczna i otworzył się spadochron. Niestety. W pewnym momencie jeden z czujników zarejestrował przeciążenie większe niż zakładano przy lądowaniu. Komputer źle zinterpretował te dane i uznał, że sonda już wylądowała, więc odrzucił spadochron i włączył silniki hamujące na wysokości prawie 4 km. Sonda, tak jak statek Ariel z opowiadania Lema, uderzyła w Marsa z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Oczywiście mamy na koncie wiele udanych marsjańskich misji, dzięki którym wiemy, że na Marsie istnieją kanały, choć inne niż wyobrażali to sobie XIX-wieczni astronomowie. To najprawdopodobniej ślady, które pozostawiła na Marsie woda.
Wiele misji zakończyło się spektakularnymi sukcesami, dzięki którym możemy patrzeć na niesamowite zdjęcia i filmy z Marsa. Jaki zatem procent misji na Marsa zakończył się niepowodzeniem? Wciąż połowa. Nie tylko dlatego, że Mars jest, dobrze, to już wiemy, ale również dlatego, że jest blisko nas tylko w kosmicznej skali, bo dzielą nas setki milionów kilometrów. Sygnał radiowy biegnie do niego dobrych kilka minut. Misje wymagają całych lat planowania, a jak widać po drodze zawsze może coś pójść nie tak. Dlatego myślę, że nie ma żadnych, ale to absolutnie żadnych szans na to, by do końca tej dekady na Marsie wylądował człowiek i zatknął na jego powierzchni amerykańską flagę, jak obiecał to swoim rodakom i innym mieszkańcom naszej planety prezydent Donald Trump. I mówię to zupełnie szczerze. Bardzo, ale to bardzo chciałbym się mylić.